Z tej strony Bergerson i w dzisiejszym odcinku gramy w Farminga 2018 z...
Ze mną Patty 1, 2, 3.
Przepraszam za to bardzo, bardzo długą nieobecność, no po prostu nie mogłem, no. Czas mi na to nie pozwalał, no i nauka i tak dalej. Ale naprawdę przepraszam za to i tak dalej. O ty, traktor mi zająbał. Dobra. Kuździe, za duże zbliżenie. Tak na pierwszej ręce to tak nie wypada, ale dobra. To ty mi zabierasz tą, a ja koszę, dobra, spoko?
Dobra. A to tu podłożę traktor.
To weź tego drugiego.
Dobra. Będę kultywował.
No tere pierdnij się i... Będę kosił jak na kwadrat, nie chce mi się w paski. Co pierwsze kupujemy? Chyba by się ten przydało.
Chyba siewnik.
No. Siewnikiem to masakra jest.
<clears throat> A później może kupimy jakiegoś na przykład <clears throat> Zetora czy lub New Hollanda.
No właśnie ten New Holland jest spoko, no. No byśmy mogli z tego, z przyczepy byśmy mogli kupić jeszcze jedno, byśmy mieli na dwa wywozy.
No.
Dobra, to kupuję. I byśmy jeszcze dokupili, wiesz, o ten siewnik.
No, nie mamy hajsu.
To pojedziesz po tą, jak to się nazywa, przyczepę?
No już. A sprzedałeś tamtą?
Nie, kupiłem dwie, mamy.
A po co?
No bo byśmy mieli na dwa wywozy.
A, dobra.
Szybciej by się wywoziło.
Już pojadę.
Ale krzywo tym traktorem stanąłeś. A nie, po prostu jednak.
Widzisz?
Rolnik 2019 roku. Człowieku, jaką to ma, ile to ma spalin? O, zjeżdżam.
Może jeszcze będę, nie wiem jakie gry nagrywał, ale takie jakieś ciekawe z fabułą bym mógł nagrywać.
Na przykład Minecrafta, czy...
No właśnie.
Napiszcie w komentarzach, no.
W komentarzach co chcecie, no właśnie. Czy pobijecie rekord, dobijecie 10 subskrypcji? Jak tak, no to będzie specjalny odcinek.
To będzie specjal. Zrobimy to, co napiszecie nam w komentarzu.
No właśnie.
A na specjal 100 subskrypcji Bergerson pokaże twarz.
Może się... Może jestem taki tajemniczy.
Dobra, to ja już jadę z przyczepą.
Spoko.
No, dwie takie same mamy.
No wiem.
Niepotrzebnie. To mogłeś kupić tą.
Większą, ale po co?
<clears throat> Żeby, że sprzedamy te dwie i no. I kupimy. My damy te.
Może się uda, to będę jeszcze może jakieś gry komputerowe jak Fortnite, PUBG. No PUBG dawno nie nagrywałem, ale spróbuję nagrać.
<clears throat> I napiszę w komentarzu, co mamy.
Jeszcze nagrywać. Czy chcecie PUBG, czy nadal mam LS-a na kończyć?
No.
Ale omijaka zrobiłem. Gdzie po polu? Gdzie? Jakieś mi wiadomości na telefon przychodzą jeszcze.
Jeszcze będziemy nagrywać drugi odcinek po tym.
No właśnie.
I chyba zrobimy w następnym odcinku zrobimy siew i będziemy jeszcze kosić.
Właśnie po tym odcinku nagramy jeszcze jeden. Może nam się uda, czas nam może pozwoli.
Bo na razie zasiejemy, na tym odcinku ja zasieję to pole koło owiec, a na drugim
Rzepak będziemy siać.
tak, żabę.
Albo kukurydzę.
W drugim odcinku.
Albo kukurydzę, nie wiem szczerze. Co jest bardziej opłacalne? Chyba rzepak.
Napiszcie w komentarzu.
Ale może teraz byśmy zasiali, no chyba... No rzepak jest najdroższy.
I napiszcie w komentarzu, co się najbardziej opłaca hodować w farmingu 18.
Albo, no. Mój pies szczeka. To ja zabierę może tą, będę rzepak już wywoził powoli. Co nie nam się może powiedzie.
Dobra. Ale nie wywozisz?
No wywożę, bo musimy hajsa zbierać. Pytanie, ile mam...
Albo nie wywoź. To możesz to ze mną siać tu na polu koło owiec.
No właśnie chcę, właśnie...
To wywieź ten rzepak i pojedziemy.
Musiałem hajsa.
Przyjedź.
My gramy na tej najnowszej wersji, która właśnie wyszła dzisiaj. Gramy na niej.
A i napiszcie, czy ma kontynuować to Bergerson Farminga 17, czy nie.
18, nie 17.
Znaczy nie 17, tylko 14, bo też nagrywał ze swoim bratem.
No właśnie, czy mam kontynuować dalej 14 farminga? Jak tak, no to będę kontynuował według waszej opinii. A jak nie, no to będę 18 nadal nagrywał. Albo multiplayer, albo sam. Jak mi czas pozwoli.
Albo będzie nagrywał 14 albo ze mną, albo ze swoim bratem.
Nie, chciałem coś zobaczyć, ale nie ma tej rzeczy.
No to przyjeżdżaj i będziemy sobie...
Ja kultywator wezmę. Czy ty kultywujesz?
Ja kultywuję.
To ja będę siał. Rzepak. No najopłacalniej.
Nie tu pszenicę, a tam normalnie tam gdzie kosiłeś to rzepak damy. Tu koło owiec będzie pszenica.
Dobra, spoko.
O, jesteś?
No jestem. Ze mnie kubica. O, nie trafiłem. Trafiłem. A jakie jest do słonecznika?
Tu może, do słonecznika jest ten header, co do kukurydzy.
Może byśmy słonecznik zasiali?
Tu
No.
to zasiej słonecznik.
Ty jedziesz po ten.
Dobra.
To kupię od razu header do tego. Do kombajnu naszego. Jest, mam. 12 tysięcy stać nas.
Okej. To za chwilę pojadę.
No rzeczywiście. Dmuchnąłem w mikrofon. Chyba to było słychać. Ja cię doganiam powoli.
No. Ale z tamtej strony robiłem. Bardziej.
Uwolnąłem w przyczepę na włóczkę.
Na początku jak jechałeś, to walnąłeś.
Kurde, ciemno tu i nic nie widać.
No.
Ciemno jak w czterech literach murzyna.
Ominąłem. A dobrze, że ma ten blaski, ten siewnik.
No minąłeś nadal.
Znaczy kultywator.
No minąłeś.
Gdzie?
No tu.
A to będziesz jechał za mną.
No nareszcie dzień.
No będzie jaśniej. Czekaj, nawrócę.
Czego?
Tu. To wam nie dosprzątałem, co tam było, bo to się.
No skończyłeś, to idź to drugie siej. Spoko.
Ale jadę po ten.
A, no to jedź z drugiej kultywuj.
Albo dać robotnika, a pojadę tym kombajnem.
Nie, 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 nie. Nie będziemy hajsu marnować, przecież możemy sobie sami wszystko zrobić. Ale krzywo zacząłem ja.
No.
A tym małym gównem się nie da nawet siać.
No te najmniejsze początkowe są najgorsze.
Pojechałeś po to? Nie, sieję.
No się.
Kultywujesz.
No, kultywuję.
To ja pojadę.
No. A mamy przecież czas, bo zanim to wyrośnie, to minie dużo czasu. To możemy sobie jeszcze skultywować. No coś mi zlagowało.
Pip, pip, pip. Ja pamiętam te czasy, jak się grało w trzynastkę.
Ale kombajn postawiłeś?
<laughs> Wiem, też mi się podoba. Widzisz, jak profesjonalnie?
O.
Dobra, zostaw go tam.
Jeszcze lepiej. <laughs> Ucz się.
Ale jak grałem sobie sam, to te największe kultywatory i te siewniki są najgorsze. Bo jak siejesz tam, gdzie są na przykład świnie, tam przy tym polu lub kosisz trawę, to tam zawsze się blokujesz.
No takie większe pomagają chociaż.
Szybciej, ale blokują drzewa ci.
Psuj mordę. Przepraszam za to słowo. Poniosło mnie. No nie sunął się, no to co miałem powiedzieć? Zły człowiek jeden.
Tam jedziesz. A, dobra.
Jadę gdzie to jest kultywowane. Pytanie, czy w 20 też będzie można chwasty były i koła dawać i tak dalej, wszystko.
Będzie można.
Będzie?
No i to będą nareszcie kombajny na osiach.
No.
Sorry?
Tylko mi wiesz, że jak ja zasieję, to jak ty przyjedziesz kultywatorem, to mi to zniknie.
Nie.
Tak.
Nie. Ty no rzeczywiście.
<laughs> Musiałeś. No wyłącz kultywator.
<laughs> Będziesz musiał poprawiać. Co moja wina?
Tak, twoja, bo to musiała sprawdzić.
Trudno. Trudno to nie będzie. A tu co się dzieje? Siejesz?
Przynieś rzepak.
A. Poczekaj.
Ale kręcę tym telefonem ja.
No. Po tobie. Trzeba sprzątnąć te ławy, bo gdzie będziecie jeść? Trzymaj.
Dobra, to chyba na tyle w tym odcinku.
No.
My skończyliśmy
Skończymy sobie siać i w następnym to będziemy już kosić.
odcinek, to będziemy kosić, więc dzięki za oglądanie.